Hej, siemano, tutaj Salman i witam was na farmie Boba w kolejnym wspaniałym odcinku Stardew Valley. Słuchajcie, moi kochani, odkładamy dzisiaj te pierdółki, zabieramy ze sobą Axe, Kite, Watering Can tylko na chwilę, ponieważ tak jak wam mówiłem w ostatnim odcinku, Fortune Teller mówi, że dzisiaj duchy są neutralne, więc czemu by... O! Hello, Bob. Widzisz tutaj tego psa? Widzę. Jaki fajny. Znalazłem go siedzącego na zewnątrz przy wejściu do twojej farmy. Stray. Teraz nie wiem, co to znaczy stray, ale że, czy nie wiem, że jest głodny, przerażony czy coś. Biedaczek. Hej, wydaje się, że lubi to miejsce. Nie myślisz, że ta farma mogłaby mieć dobrego pieska? Czy przygarnę pieska? No pewnie. Yoji. Ej, nie, nie. Jakiś Shefi, Snight, Q. Znaczy, o, wiemy go nazwiemy. Nazwiemy go Pączek. Well, Pączek, you be a good pączek. <laughs> Mam psa Pączka. Dzień dobry, jestem psem, hał. Dobra, mamy pieska, tylko teraz tak. Parship, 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 parship. Ale one są dobrej jakości, te parshipy. Także podlewajmy. W ogóle jakiegoś questa, o właśnie. Pyk. O Boże. Tego nie zdążymy, bo to jest zbyt masakryczne zadanie. Tu mamy w ogóle jakiś list w skrzyneczce. O, super, są nowe wędki. Jeszcze jeden list. O Jezu, nie, to tam jakieś tam joja tam. Co tym razem? Drogi farmerze Bob. Chciałabym przeprosić za żartowanie o twoim domu, starym domu twojego dziadka, kiedy pierwszy raz się spotkaliśmy. To naprawdę miły, mały domek. Jednakże może potrzebowałbyś więcej miejsca kiedyś. To jest miejsce, gdzie mogę ci pomóc. Jeżeli mi przyniesiesz trochę surowych materiałów i zapłacisz opłatę, mogę rozszerzyć twój dom. Kontynuuj na następnej stronie.
Pierwsze rozszerzenie oferuje kuchnię. Z kuchnią będziesz mógł gotować każdy przepis, jaki się nauczysz. W każdym razie, mam nadzieję, że zaczynasz czuć się w domu w Stardew Valley. Robin. Także miło. Dobra. Przynajmniej te 5 zostawimy. Nie, 6 na wszelki wypadek. Bo teraz nie mam pewności, bo ogólnie, tak jak wam mówiłem, grę można skończyć na kilka sposobów, czyli po stronie Hocha Marktu albo po stronie ludzi. I po stronie ludzi jest troszeczkę trudniej, ponieważ trzeba naprawdę sporo się napracować tutaj. Więc może najpierw poczekajcie, ja sobie na szybko luknę, o, pączek. Ja sobie tutaj luknę internet na Stardew Valley Wiki i na szybko sprawdzę. To się, moi kochani, nazywa, już wam mówię, jak to się nazywa, Bundles. I ogólnie Bundles to jest skomplikowana sprawa, ponieważ, no kurde, ile trzeba mieć jednego parshipa, dobra. Jednego parshipa wystarczy, że będę mieć, okej. To w takim razie idę odnieść tamte pozostałe, żeby je sprzedać i mieć kasę. I idę kupić nasionka i schodzimy do kopalni. Dobra, jednego parshipa. Jeszcze potrzebuję w takim razie pozostałych rzeczy. Mówię, bundles są troszeczkę skomplikowane z tego względu, że wymagają naprawdę dużo pracy i uwagi. I kiedy zaczynacie grę po raz pierwszy, to raczej sobie nie zdajecie sprawy z tego, że takie coś jest w tej grze, bo po prostu się tym nie zajmujecie. No i ja tak właśnie zrobiłem, kiedy grałem pierwszy raz. I tego żałuję, ponieważ żeby dokończyć bundle, który to jest chyba właśnie wiosenny, to muszę czekać jeszcze cały rok. Oczywiście rok w grze. O Jezu, jeszcze zamknięty jest. I czemu ja tego nie sprzedałem? Boże, jaki ja jestem głupi. Także mówię wam, lepiej pomyśleć o tym wcześniej i to ogarnąć. Ponieważ, o właśnie, tutaj się robi te bundles w starym Community Center. Też jest zamknięte, super. Chociaż Community Center jest zamknięte z tego względu, że po prostu jest stare i się rozpada. Także ciśniemy do kopalni, tak jak wam mówiłem. Zobaczymy. Coś ciekawego, to w ogóle jest stolarz, czyli właśnie Robin. O, tutaj mamy coś fajnego. Plop. Pur. To jest por chyba. O, pogadajmy z tym gościem w ogóle, bo mamy questa, żeby pogadać. W ogóle nie wiem, co to są te rzeczy. To są jakieś kapliczki czy coś. Nie mam pojęcia. Pogadajmy z tym gościem. Hello there.
Yeah, stranger, hello.
Ogólnie Linus jest takim trochę odrzutkiem, że on żyje sobie tam pseudo samotnie tam w tym namiocie.
Jeszcze muszę, o Jezu, 10 ludzi spotkać. Masakra. Ja chyba to zrobię poza odcinkiem, jak będzie mi się chciało, ponieważ no to bez sensu trochę, żebym tak chodził i szukał tego. A, dobra, już pamiętam. To jest Marlon. Sorki, uderzyłem w pop filtr. Tak tylko zaglądałem w ten stary szyb kopalniany. Była opuszczona przez dekady. Wciąż prawdopodobnie jest tam dobra ruda na dole. Ale mroczne miejsce, niezarządzane przez tak długo, boję się, że ruda nie jest jedyną rzeczą, którą znajdziesz. Masz, weź to, może ci się przydać. Tu, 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 dostałem mieczyk. Otrzymałem rdzawy miecz. Nazywam się Marlon swoją drogą. Prowadzę gildię podróżników, poszukiwaczy przygód, coś w tym stylu. Tuż na zewnątrz. Będę trzymać na ciebie oko. Zdaj się i być może będę... I być może zrobię z ciebie... Pomyślę o zrobieniu z ciebie członka. No, także musimy się zdać. Dobra. Ogólnie dobrze, że mamy te rzeczy przy sobie, bo mogą nam się przydać. Także idziemy. Dobra. W kopalniach najlepiej szukać, słuchajcie, rud to jest pewniak. I zbierać kamyk. Bo ogólnie, jak widzicie, nie ma zejścia niżej. I ono się pojawi, kiedy zniszczymy odpowiednią tam ilość kamyków, czy zabijemy potworka. Ale że... O, geoda. Znalazłeś geodę. Lokalny kowal może ją zniszczyć i otworzyć dla ciebie. Kto wie, co będzie w środku. Ogólnie geody są takie trochę... O, ruda koperu. Geody są takie trochę jajka niespodzianki w tej grze. To znaczy, może być w niej być coś fajnego, na przykład ruda meteorytu, albo jakaś kompletna kupa, czytaj kamień. O, widzicie, jest drabinka. Ej, to ja sobie lepiej miecz zmienię. Bo miecz chcę mieć pod jedynką. Bo jak widzicie, tutaj już mamy slajma, jak w Minecrafcie. I on może nam zrobić auka. Jezu, jaki ten miecz jest słaby. Ja już zapomniałem, jak na początku gry to się po prostu słabo bije. O, i tu mamy rudę koperu, którą oczywiście zbierzemy. Taki wiecie, Minecraft trochę. Ogólnie kopalnia ma to do siebie, że ona strasznie energię wsysa, więc do kopalni lepiej zabrać sobie jakieś jedzenie. O nie, zostałem zaslajmowany. Zabrać ze sobą jedzenie, no zresztą jak widzicie biją nas, więc... O Jezu.
A w sumie to jest spoko, bo z tego chyba można wypaść krab, a kraba może sobie bardzo fajnie przyrządzić do jedzenia. Jezu, jaki ten pierwszy miecz jest po prostu masakrycznie. O, Cherry Bomb! Słuchajcie, Cherry Bomb to jest coś pięknego, zaraz wam pokażę, jak to działa. Ej, co to? Ametyst ze slime'u mi wypadł, ja nie mogę. Pokażę, jak działa Cherry Bomb. Cherry Bomb to jest ogólnie taka bardzo fajna bombka, którą możemy postawić i run! I ona dupnie i wybuchnie i wysadzi. Ogólnie widzicie, Cherry Bomb nie działa na to, bo to jest troszeczkę grubszy kamień, na którego trzeba naprawdę sporo energii zużyć, żeby go rozkopać. No ale wiadomo, dużo kamienia z niego wypada. Także no jak widzicie, górnictwo no, opiera się na tym tutaj w tej grze. Ja sobie może zjem pora. Super. Dobra, rozwalmy slajma, zanim on rozwali nas. Szybko. Dobra. O, algi. A to co to jest? O, więcej ametystów, spoko. Więcej kopera. Ogólnie możemy, jak widzicie, bić wszystkim potworki, chociaż to jest tak naprawdę nieopłacalne. To jest zwykłe drewno, czy to jest boreal wood? Wood. Czy tam jakoś inaczej ten wood nazywa, nie wiem. W każdym razie są dwa rodzaje drewna. I tamten, o którym powiedziałem przed chwilą, tamten chyba boreal się nazywa. On jest ogólnie lepszy. Bo jest rzadszy przede wszystkim. I naprawdę potrzeba go dużo do tworzenia takich ulepszeń w domu. O, jedzonko, jedzonko, jedzonko. Czego mogę się pozbyć? Kurde. Dobra, pozbędę się drewna. Zjem jaskiniową marchewkę. Cyk. Dobra, przejdziemy tędy. Ej, co tu się stało? Przecież ja jakoś tędy przyszedłem. Dobra, nieważne. Mamy jeszcze jedną marchewkę jaskiniową. Jesteśmy na dole. Zaczyna grać muzyczka. Ja ogólnie nie chcę walczyć ze wszystkimi potworami, ponieważ to jest naprawdę strata czasu. Oczywiście w tej grze jest coś takiego jak tam levelowanie niektórych umiejętności, ale no strata kompletnie czasu na to, ponieważ jakoś tam mega dużo mi to nie da, jak sobie zleveluję na przykład walkę z potworami, a prędzej mi da, jeżeli zleveluję sobie górnictwo. I mówię to wam naprawdę szczerze, ponieważ już przegrałem kilka ładnych godzin na moim save'ie.
I stwierdziłem, że najbardziej opłacalną dla mnie ścieżką jest bycie rybakiem. I to jest fajne pod warunkiem, że wiecie, nie jesteście ludźmi, którzy... O właśnie, Exploring Mine też jest quest. Nie jesteście ludźmi, którzy o, muszą być wybuchy, pościgi, GTA, zabijanie i w ogóle, żeby się dobrze bawić. Ponieważ ja sobie zdaję sprawę z tego, że seria ze Stardew Valley dla niektórych może być nudna. Ponieważ to nie jest taka seria jak z GTA, że ona się musi pojawiać regularnie, bo ona ma być takim troszeczkę elementem rozrywkowym. Właśnie Stardew Valley jest takim elementem chilloutowym. O, i zobaczcie. Co 5 leveli, czy co ileś tam, chyba co 5 w kopalniach jest winda. Że wiecie, no, żeby nie musieć po prostu łazić co chwilę od początku, że jak wejdę z powrotem, to nie muszę iść od pierwszego. Czekajcie, to jest ogólnie też coś dobrego. Dobra, zjemy marchewkę. Bug meat, o. Dobra, to wracamy ogólnie na górę. No i żebyśmy nie musieli też pochodzić tutaj do góry, nie? No to jest winda, pyk, poziom zerowy. No i w każdej chwili mogę jechać na poziom 5. W ogóle zobaczmy crafting. Mogę zrobić baita. Bait się później przyda. Później się przyda przynęta, gdybym chciał sobie kupić lepszą wędkę. I łowić nią inne ryby. Jezu, gdzie ja idę? Tędy. No i zobaczcie, minęło tak naprawdę pół dnia, energia nam spada praktycznie do połowy, trochę ją odnowiliśmy. Ekwipunek pełny, to naprawdę boli, dlatego warto inwestować w plecak. I jeżeli mam hajs, to właśnie to zrobię. Sprzedam kwarc, sprzedam ametyst. Ej, pogadaj ze mną, pogadaj, please. Nie znam cię. Ja ciebie też. Dobra. Także idziemy do sklepu. Nie pamiętam, jak to nazywa się. Piers. Dobra, Pier. Idziemy do Piera. W ogóle ile kosztuje plecaczek? 2000 gelda. Kupmy go, bo naprawdę worth it. Dzięki. Dobra, kupmy tak. Jedno nasionko. Fasolę mamy. Kalafior. Ziemniak. Co tu jeszcze jest ciekawego? Grass, starter, sugar, ryż. Drzewo niekoniecznie, bo to by było dobre, gdybym miał szklarnię. Dobra, jeszcze mogę tak tyle tych i tyle tych. Dobra, i spadamy. Dzięki, Pierre. Już lepszy plecak kosztuje, zobaczcie. 10 tysięcy gelda, nie? A wasza mama narzeka, że chcecie plecak za 200. Nie, ale to jest po prostu śmieszne, że taka pierdółka, jak po prostu... Zobaczcie, mam tylko dodatkowy jeden slot tak naprawdę. W sensie jeden rządek. I to kosztowało 2000 gelda. Następny dodatkowy rządek kosztuje już 10 czy 20 tysięcy gelda. Dzięcioł!
Dobra, także odłożymy teraz te wszystkie itemki. I pójdziemy szybciokiem do... O Jezu, nie do, tylko pójdziemy na farmę. O. Konewkę potrzebuję. To odkładamy. Geodę też. Koper. Beta mogę odłożyć. Dwa te odłożę, bo potem mogę iść do Gintera, który mi powie, co to w ogóle jest. Dobra. Powinienem nawet mieć tyle miejsca tutaj. 3 ziemniaki i 4 kalafiory. Podlewamy. I odkładamy konewkę. Tylko jeszcze ją napijmy wodą. O, z tego wypada. To jest chyba Borealwood. Nie pamiętam. Boreal czy Redwood? Nie wiem. Naprawdę nie wiem, nie powiem wam teraz. Sprzedajemy slime, bo to jest niepotrzebne. I co, moi kochani, ja myślę, że będziemy kończyć ten odcinek, ponieważ no takie odcinki jednodniowe w Stardew Valley są bardzo fajne. Fortune Teller. A pogoda na jutro? Piękny, słoneczny dzień. Także, moi kochani, ja wam bardzo dziękuję za dzisiaj. Mam nadzieję, że ten odcineczek kopalniany, minecraftowy... O, wbijam level farmingu. Ten odcineczek kopalniany wam się podobał. Jeśli tak, strzelcie łapkę w górę, napiszcie komentarz. Ja się z wami żegnam. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach ze Stardew Valley. Wspaniałe. Dobra. No cóż, żegnam, moi kochani.